Halo, halo, witam serdecznie widzowie, z tej strony Zakrzak i słuchajcie, pokazuję wam dzisiaj sklepik z, słuchajcie, 12 października. I na starcie oczywiście dodam 10 osób do znajk, które wspierają mnie z kodem ZAKRZAK i zaprosiły mnie właśnie poprzez wpisanie kodziku. Więc widzowie, jak chcecie mieć mnie w znajkach, to śmiało wpiszcie kodzik, wyślijcie zaproszenie. No i może właśnie to was przyjmę na odcinku. No i obczajmy sobie już, co mamy w sklepie. Taki jest mój kodzik, jakby ktoś nie wiedział. I sorry za mój głos, ale no, jakby sobie wstałem troszkę w nocy. I tak to jest, że właśnie <laughs> mam taką chrypę często. Dobra, mamy piłkareczki. Zombie piłkarki wróciły do sklepu. Co jest szczerze mega dziwną sprawą. Może dlatego, że Polska z Włochami grała. No i obczajmy sobie tutaj taka pierwsza piłkareczka, epigramatyczna egzekutorka. Może ja nie będę czytał tych nazw, po prostu blondyna, powiedzmy, że blondyna, fioletowa babeczka, taka z kartą w plecaku. Dalej mamy rozłożoną rozgrywającą. Wszystkie mają chyba ten sam plecak, jeżeli mi się dobrze wydaje. Czekajcie, trupia karta. Tak, to jest ten sam plecak. No to taka zielona, taka babeczka w afro. <laughs> No, ciekawe te piłkarki są. Dużo osób właśnie je lubi, ale duża część też ich nie lubi za ich wygląd. Możecie napisać w komentarzu, którą częścią wy jesteście. Dalej, dekompozycyjna dryblerka. Słuchajcie, no <laughs> kolejna taka <clears throat> piłkareczka. No, mnie się podobają te skiny na przykład. Nie wiem jak wam. Dobra, to są wszystkie skiny damskie. Tu mamy skiny męskie piłkarzy i oni mają zombolówkę jako plecak. Tak wygląda pierwszy, tak wygląda drugi. <laughs> Boże, jak chłopowi szczena wisi. Stęchły stoper, potworny pomocnik, tak to wygląda. No, ciekawe te skiny, naprawdę. Moim zdaniem są naprawdę spoko. Idąc dalej mamy Anielicę. Anielicę, czyli kamienne serce, inaczej mówiąc. No, fajny skinek, fajne skrzydła, ładne skrzydła, taki kamienny posąg. Do niego mamy sztylety Kupidyna. Tak brzmią. No, ciekawe, ciekawe sztylety, nie powiem, że nie. Idąc dalej mamy kostkowego mroka, kostkowego dinozaura, czyli ten, Kevinowe te skiny. Bo kiedyś w Fortnite była taka kostka fioletowa, myślę, że wiecie. No i właśnie te skiny jakby zaraziły się tą kostką, coś w tym stylu chyba. Mamy mroczne kości dinozaura.
I oczywiście mroczne komando Triceratops, czyli myślę, że najlepszy skinek z tego zestawu. Chyba tak, chyba tak. Ona ma oczywiście taki plecak triceratopsowy, jakbyście jeszcze byli ciekawi. Tak to wygląda. I no to dalej mamy arktyczną zabójczynię, czyli skinek za 1200, bez plecaka, ale mega spocony. Jak dla mnie takie 8 na 10. Fajny jest. Dalej idąc mamy lodołamacz, czyli łopatę przepoceńca. No, jak dla mnie bardzo fajny kilof, który pasuje do wielu, wielu skinów. Dynamiczna mieszanka. Pam, pam. Ej, fajne to jest, fajna, fajna emotka, widzowie. To mega polecam, to mi się podoba na pewno również. 9 na 10. Krejzol. <laughs> Ej, to też jest spoko. Seria ikon w ogóle, nie wiem czemu. Jak wiecie, czemu to jest seria ikon, napiszcie w komentarzu. Zombifikacja, czyli kurczę, no ta emotka. Nie było jej chyba rok w sklepie. Tak mi się wydaje, bo była w rozdziale drugim sezonu pierwszego. Pozdro. Mega fajna. Wysłanniczka za 800, czyli skin Kamiego FN. On nim bardzo dużo grał, z tego co wiem. Spoko. No i mamy ekspert zwiadu, czyli Recon Ekspertkę. Mamy Johna Wicka i mamy emotkę kuloodporny, Sofię oraz zwykły mod. To było już wczoraj. No i to tyle, widzowie. Jak chcecie mieć mnie w znajkach lub po prostu mnie wesprzeć, to wpiszcie kodzik ZAKRZAK do sklepu. No ja wam bardzo dziękuję i życzę wam już miłego dnia. Trzymajcie się, do następnego i dzięki za 24 tysiące. No, subujcie moje kanały, wbijajcie na te filmy. Elo, elo. Cześć, cześć.